Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Tobiasz, a to jest mój kolejny odcinek Zagrajmy sobie w GTA 3. W dzisiejszym odcinku będziemy robić następujące misje, takie jak u tej słuchawki. Tak. Chciałem was bardzo serdecznie na samym wstępie przeprosić za tą przerwę długą w nagrywaniu. Już prawie 2 tygodnie nie nagrywałem GTA 3. Taki mały odstęp robiłem. Trochę też na moim kanale się zmieniło. Ale teraz już będę do tego częściej wracał, żeby po prostu skończyć nasze GTA 3. I lecimy do naszej misji. Blink Blink Scrabble. Okej, o co odbiega?
This is King Courtney. Me yardie posse can do with them rude boy driver and people is saying you the man. Get to the waste ground opposite the stadium in a car and wait for the other opals. I've got been watching checkpoints all over stopping. First driver to a checkpoint gets the bling bling. Then it's on to the next stop. If you get more checkpoints than any other driver, I can have me a little work for you.
Dobrze, co mamy zrobić? Pojechać do różowego znacznika, to to uczynimy. Ciśniemy naszą taksóweczką. Pierwszą lepszą spotkaną. Pierwszym lepszym samochodzikiem naszym napotkanym. I tak, w ogóle dowiedziałem się też, że można w tej grze zmieniać radio. <laughs> I ja dopiero się dowiedziałem chyba w połowie gry, że można tutaj w tej grze zmienić radio na inne. No ale to, tak jak wam mówiłem, GTA 3 za dobrze nie znałem, nigdy praktycznie w to nie grałem. Więc mogłem mieć takie problemy, że po prostu nie wiedzieć, jak się zmienia radio w tej grze. Ale teraz już wszystko rozumiem, wiem. No. Teraz ta misja polega, nie wiem na czym. Jakiś wyścig czy co? Jakieś przepychanki widzę. Bo 3 jakieś fajne autka były. Kurwa, wyjechał mi. Nieładnie mi to zrobił. Jeden coś z 15 zbieramy, ale nie mam pojęcia co. Mam nadzieję, że zaraz się przekonamy. Tu jakiegoś drifta walniemy. No w znak oczywiście uderzymy. A dokładnie to w lampę. Idziemy cały czas prosto, żeby proszę was, żebyście mi nie wyjeżdżali podczas tego wyścigu. Nie chciałbym po prostu tego powtarzać. No matko boska. Musimy gdzieś nawrócić i gdzieś indziej jechać w całkiem innym kierunku. No dobra, to też uczynimy, tak? Na tym ta misja oczywiście polega. Nie wiadomo, gdzie tam ci w ogóle przeciwnicy są. Gdzie oni się zgubili w akcji, bo ich w ogóle na mapie... O, widzę ich na mapie. Brązowy znacznik gdzieś tu jedzie. Niedaleko zaraz bierze znacznik, więc jest nieciekawie. Ten w ogóle się zaklinował, ja w ogóle w lampę też uderzyłem.
No za ciekawie to tu chyba kuźwa nie będzie. No trzeba się nawrócić znowu. Ten w ogóle też się tu zbugował i bardzo dobrze. Tak będą robić, to kurde może to wygram. Dobra, mam 3 z 15, nie wiem ile tych punktów trzeba zabrać, pewnie wszystkie. Znając życie. I znając GTA. To będzie bardzo przykre, jak będzie trzeba wszystko zebrać. No ale cóż, trzeba to też uczynić. Dobra, ten ale zapieprza to w ogóle. Tym Banshee. Dobra, mamy 4 z 15. Spadowa, proszę was, spadowa. Tu zebrali nam kolejny znacznik. Oj, kolejny też zbiorą. Kuźwa. No nie za ciekawie. Dobra, skręcamy w lewo. Jedziemy koło nich. Oczywiście musimy ich wyprzedzić. Nie może być inaczej. Dobra. Tu skręcamy w lewo. Skręcamy w prawo. Mamy 5 z 15. Dobra. Teraz w takim razie zaraz nam taksówka wybuchnie, więc za ciekawie nie jest. Przydałoby się nam w końcu jakieś inne autko. Bo ile można jeździć tą samą jedyną taksówką. Oj, teraz byka trochę zrobiłem. Pewnie zbiorą ten znacznik. Ale tym się oczywiście, jak to my, nie przejmujemy. Kuźwa, dalej gdzieś pojechałem, teraz już całkiem lipę żem zrobił. Dobra, zebrali. Nawrócę se, bo mogę. Jezus, ta lampa. I gdzieś w ogóle znacznik tam dalej jest. Pewnie go zbiorą. Proszę mi tu nie wyjeżdżać, ludzie. Opanować się, proszę. Dobra, ciśniemy, ciśniemy z całej lufy. Banshee nam by się przydało do tego. Kuźwa zebrał. Gdzie jest to? Sorry. 6 z 15, ok. Teraz to gdzieś ten znacznik jest tam. No blisko jest tego znacznika ten człowiek. Ja będę pierwszy. 7, ok. Jedziemy jeszcze dalej, widzę. No to w takim razie ciśniemy. Jeszcze dalej, 8 z 15. No, musimy nawrócić znowu. Tu mają jakieś hamery, jeepy i w ogóle. No więc za ciekawie to to nie będzie. Oni mają takie pojazdy, a ja mam taką taksóweczkę tylko zwykłą. Kuźwa, jedź tą taksówką, proszę cię. Autobus bym się wrąbał i ale lipa by była. Jestem ciekawy, czy w ogóle w tej grze jest coś takiego jak czołgi. Pewnie są. Gdzie teraz ten znacznik? A tam dalej, okej. No to w takim razie ciśniemy z całej lufy. Ten rozjeżdża ludzi, ja też rozjeżdżam, no, sam lepszy nie jestem. Zamiast zahamować i w ogóle przepuścić ich. No wiadomo, piesi mają pierwszeństwo. To nie. Rozjeżdżamy, kurde. <laughs> Nie ma lipy.
Dobra, gdzie jest ten znacznik? No już niedaleko. No proszę mi tu nie wyjeżdżać. Pierdzielą, oni skręcają w lewo jak takie osły. Masakra. Wam powiem. 9 z 15, 9000 zarobiliśmy. No i bajabongo. Lecimy sobie oczywiście zapisać teraz standardową misję. Czyli lecimy do naszej chałupki. Do telefonika zaraz na kolejną misję oczywiście przyjedziemy. Oj, tą taksówkę trzeba zmienić, bo naprawdę zaraz nam wybuchnie i nie będzie już wcale tak kolorowo. A nie chciałbym tego, żeby kurde tutaj gdzieś na samym końcu zginąć jeszcze. Dobra, z drugiej strony widzę, że jest wjazd do mojego domku. Więc w takim razie tutaj bokiem trochę wlecimy. Tutaj również. No i tu nam się naprawi taksóweczka. A tam za rogu będzie jakaś pewnie fajna dupeczka. <laughs> Jakie rymy. Dobra. Blink, blink, Scrabble. Dobra, tu zapiszmy. 7 minut się nagrywa, nie jest źle. Lecimy do kolejnej słuchaweczki naszej kolejnej misji. Zobaczymy, co teraz będą mieli za misję dla nas. Dobrze, że ta misja, ta słuchaweczka jest niedaleko nas. Bez problemu będziemy mogli dojechać. Parę sekund jesteśmy praktycznie już na miejscu. No i dobra, wysiadamy z taksówki i zobaczymy, co nas tu czeka. Uzi Rider. Okej.
I need to see if you're capable of doing me dirty work. See if you're family or not, don't you know? Two of my boys will be there any second to take you for a ride. See if you're the article or a sister or something.
Coś tu pokazuje nam kamera. Co to za typunio? Okej, oni wysiadają, co dalej?
We're going for a little ride in the Hepburn Heights. Excuse me, some you the Diablo boosting body up me lady Queen Lizzie. Do the driving and the shooting and the dally and the boot. We'll make sure you don't get cold feet. Here, you'll need a piece.
Dobra, wsiadamy do samochodu, widzę za kierownicą.
Vampires dance.
On też z nami również siedzi. Dobra. Let's drive. Dobra, to lecimy. Nie wiem jeszcze dokładnie gdzie. Będziemy się strzelać czy coś, bo ten tytuł za dobrze mi nie awansuje. No Uzi Drive, no. Uzi Drive czy coś takiego. Dobra, gdzie to w ogóle ogólnie jest?
Gdzie to na mapie dokładnie jest? Nie mam pojęcia dokładnie, gdzie to jest. Pojedziemy po prostu tak, jak znacznik nam każe. Czyli pewnie do pierwszego miasta mamy się udać, jak się nie mylę. No nie, proszę was, deszcz pada. Co wy gadacie? Jak tu dojechać do pierwszego miasta? Tutaj autostradą w lewo, raczej w prawo. No dobra, to w prawo ciśniemy. Ciśniemy tą S-ką czy autostradą. Zapewne, pewnie mamy się dostać do naszego pierwszego miasta i tam misję zrobić. Tak mi się coś wydaje. Tak jak wam mówiłem, do końca oczywiście pewny nie jestem. Nie wiem, czy tu mogę przejechać. No raczej chyba nie. Pojedziemy naokoło, nie będziemy cudowali. No kuźwa, jak wy jeździcie, no czemu on nie hamuje? Jak wy chodzicie po tych ulicach tej? Ja mam zielone, a wiara se przechodzi. <laughs> Normalka. Dobra. Bez komentowania lecimy na tą autostradę i bez zbędnego pitolenia ciśniemy na drugą stronę. I polecimy do naszego pierwszego pięknego miasta. Powrócimy do naszych starych, dobrych czasów, tak. Pierwszy odcinek się zaczyna. <laughs> To dopiero były emocje. Jak się gratnie, to oczywiście się wczytuje pierwszy świat. Czy tam też drugi, jakbyśmy przez drugi przejeżdżali. Dobra. No nie w tira, halo. No kuźwa. W tira uderzysz, to oczywiście on ma takie walnięcie, że może nam kurde samochód rozwalić bardzo szybko. No se pomyślcie, stłuczka z tirem, normalnym samochodem. Katastrofa tyle, wam powiem. Od razu śmierć na miejscu albo do szpitala. Nic innego by nie było. No Jezu. To wiara tu chodzi. No trzeba jakoś się przecisnąć. Tu w ogóle z pałą, z baseballem na mnie szedł tej. Co za człowiek. Niezła ta wiara tu im odwala, kurde. Dobra, o co tu chodzi? No, co ma to takie hamowanie?
Doing this to the end, man.
They live in the car. Don't live in the car, ale... Aha! Przejeżdżać tych frajerów, tak? Dobra. Dobra, to poprzejeżdżajmy. No policję jeszcze przejechałem, super. Bardzo się z tego powodu cieszę. No jeszcze policja mnie tu będzie przeszkadzać, nie? Chyba nie.
Dobra, 5 osób przyjeżdżają. Policja będzie przeszkadzać. Z tego co widzę. Może sobie przefarbujmy ten samochód, żeby nam się nie zniszczyło spadowa.
KJR, Rhythm Earth, AI Music. Music for the mommy mass. All day, all night, is only 24-hour dub music radio.
Dobra.
Real peace.
Dobra, 6 mam przejechanych. Ciśnijmy na kolejnych oczywiście. Kurwa, nie widzę tu za bardzo ich. To na pewno nie był gang.
And I'm Horace Walsh, the only
Dobra, 8 przejechanych. Tu prostytutka.
Now get us back to the yard.
Coś tu go, go, go pokazuje. Znowu sobie przemalujemy samochód. I pojedziemy wtedy na... Kuźwa mać. I pojedziemy wtedy, no jak dadzą oczywiście mi wyrównać. Pojedziemy wtedy już do znacznika różowego.
Ease up the pressure. Slow down your wheels. And stay up.
Dobra. No i okej. Można jechać. Jakiś samochód w ogóle wybuchnął. Nie mam pojęcia jaki, czy to policjant, czy to policyjny radiowóz, czy normalny. No, musimy w lewo, kuźwa, musimy w lewo kręcić. I czeka nas prościutka droga oczywiście. Przed tym. Prościuteńka droga, żeby zakończyć naszą drugą misję. Słuchaweczką. Ja pierdzielę, jak ta taksówka mi tu wyjechała. Aż się zestraszyłem normalnie. Wystraszyłem, zesrałem i... No i nie powiem co dalej, nie? No kuźwa, jak wy jeździcie? A może to ja jak jeżdżę? Może to ja jak jeżdżę? Nie mam pojęcia, o co to chodzi. <laughs> No to GTA, to nie ma.
You want knowledge?
Nie ma lekko po prostu, wam powiem. Nie ma lekko. Dobra.
My brethren.
Ciśniemy na tę naszą autostradę, lecimy już do naszego drugiego miasta. Tam, gdzie zaczęliśmy naszą misję. Wracamy. Skończyliśmy naszą robotę, czyli czy tam naszą pracę. I wracamy do tego, co było.
No ten samochód naprawdę to zapieprzać to on za bardzo nie umie.
You know?
Chyba że po stuningowaniu by coś to zmieniło.
No love, man.
No Jezus Maria. Po stuningowaniu by coś to zmieniło, ale w to raczej wątpię. Samochód po prostu nie jest stworzony do maksymalnych prędkości, czy nawet do szybkości. U Banshee by to było widoczne już, ale w takim aucie to na pewno też nie. Dobra.
Okay, you're the kind of man we like as friend now. You're hiring, man. Real shooter.
Dzięki za 10 kafli, ziomeczki. No i dobra, lecimy zapisać grę i polecimy już wtedy do naszej ostatniej misji przy telefonie. Ciekawe, czy to już będzie ostatnia, czy... Znaczy, ostatnia będzie w tym odcinku, ale czy to będzie ostatnia misja jako słuchaweczka? Ale mi się coś wydaje, że raczej chyba nie. Dobra, lecimy do windy zapisać. Ok. Uzi Rider, yes. I lecimy na kolejną misję. Dobrze. Mam nadzieję, że ta kolejna misja nie będzie już taka długa. Ale muza leci normalnie, kurde. Aż chce się słuchać. Powiem tak. Popę, popę. Kurde, bity hity normalnie. No w tamtych czasach to były naprawdę hity pewnie. To już bardzo stara gra jest przecież. Kolejna misja to Gang Car Round Up. Okej.
I want you to steal me some gang cars so we can do some naughty thing on our enemy turf. I want me a Mafia Sentinel, a Yakuza Stinger, and a Diablo Inferno so we can get up any gang in Liberty. Drop them off at the garage in Newport and hear this. They're no use to me all broke up now.
Dobrze. Tony niby wszystko rozumie. Zobaczymy, czy <laughs> na pewno wszystko rozumie. Się jeszcze wszystko okaże. Może weźmiemy sobie Banshee na lepsze sprawowanie pojazdu. Banshee jest oczywiście 100 razy szybsze niż jakieś badziewie takim, co przed chwilą jechałem. Tym samochodem to ja bym każdego normalnie dogonił. Nie powiem, że nie. No i dobra, a co tu biega? I w ogóle coś tu mamy odwalić, tylko nie wiem co. Nie, przełącz to radio, proszę cię.
Dobra, co my mamy tu odwalić? Mi powiedzcie, ludzie. Sobie wjedziemy, może gdzieś... Może gdzieś tutaj jest? A może też nie? O Jezus, jakby ten samochód nam się wywalił, to nie by byłoby za kolorowo. Nie no, ale tutaj... Tutaj to raczej nic nie będzie. O co biega w tej misji, powiedzcie mi lepiej. Jak tu w ogóle wjechać, powiedzcie mi w ogóle. Tutaj czy jak? No musi być jakieś tutaj zejście, wejście. Dobra, przejdziemy się samochodem już.
I man say there's too much spank business a gwan.
No nie no, ewentualnie coś tam musimy zrobić, może tam granat mamy puścić. Tego dokładnie to ja wam nie powiem, bo nie wiem. Ale zaraz zobaczymy, o co biega. Bo zaraz to mam nadzieję przynajmniej, że rozkminie. No puśćmy tu granat. Może o to tu biega. A może też jednak nie. Jakiś samochód potrzebuję, ale jaki?
Anyway, enough of that stuff. Let's have a little more dub. Now, what you say?
Coś tu jest potrzebne, ewentualnie.
Please, Onyx, more dub?
Może policyjny. Zobaczmy. Otwórz. Dobra. Zjedźmy gnoja. Kuźwa, nie wiem, gdzie to jest ten wjazd. Tu gdzieś spadowa. Gdzie jest ten wjazd? Tu. Okej. No nie. Nie może być policyjny samochód. Dobra. Nie może być policyjny samochód w takim razie. W takim razie wyjeżdżamy stąd. I zobaczymy, co tu naprawdę jest potrzebne. Może jakieś inne autko. Jakie furgonetka? Było dziwne.
A gdzieś mnie policja goni. Come on. No furgonetka też nie. To o co come on to? Gdzie, że zaraz coś tu rozkminimy. Może ten samochód. Wszystkie samochody będę próbował. Spadła policja. Policja, proszę mi się tu nie mieszać w tą misję. To nie dla policji. Kuźwa, no naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Może wy mi powiecie. Napiszecie w komentarzach albo cokolwiek. Bo na serio nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jeszcze ewentualnie bym wziął jakieś pogotowie albo coś, ale no wątpię w to, że takie coś by wypaliło. Kuźwa, podjedź tam, proszę cię. No, wrąbałem się tym samochodem, to ja taki głupi. Dobra, daj mi przejechać tylko. Weź go wywal. Weź wywal ten samochód, proszę cię. No nie wsiadaj do niego, tylko tu wsiadaj. No come on, ziomek. Nie cuduj. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, dobra. Jak będziecie wiedzieli, o co tu chodzi w tym zadaniu, to oczywiście napiszcie mi to w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Fajnie naprawdę, jakbyście napisali. A ja się będę z wami tym razem żegnał. Naprawdę mi napiszcie, bo naprawdę nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Czy tu trzeba wjechać, czy co. Dobra, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Trzymajcie mi się tam. I piszcie oczywiście w komentarzach. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. O co tu chodzi w tej misji. Dobra, trzymajcie się. Na razie. Cześć.